Nie, to inną zrobimy snajpę. Tu mam taki loadoucik. Snajper wyborowy. To jest nawet, nawet. Tanie i dobre. To łucy, no. Na łucach też full geary chodzą. Gdzie jestem? Oho. Ty, a może się tu położę? I tyle. O. Nie ma takiej szansy, że ktoś mnie tu zobaczy, nie mając, nie oszukując. Nie ma możliwości takiej. Ale kusi. Nie wziąłem magu, nie wziąłem ammo do poucha. Niedobrze. Ostrożnie z nabojami. E, no to do mnie! Te skawy są pojebane. Jak to? Normalny człowiek by nie zobaczył. No i co? I takie życie snajpera. Problem jest taki, że tu nie ma żadnego punktu ciekawego, żeby ktoś tu podchodził. O! Są. Dobra, idziemy stąd. Poleżałem. Nie ma nikogo. Dobra, nikogo tu nie ma. Chyba można iść. Oj nie. To jest... No i chuj.
Kurwa. Kurwa, ślimak bo ja.
Kurwa. Zobacz. Obie nogi złamane. Znalazłem takiego snajpera na full gearze leżącego. I mu w łeb strzelił. Dobra lokacja to jest opór. Dla mnie. Mogą być chłopy wszędzie. W tym lasku, na tartaku, na tą skałkę. Chociaż to już trochę riski. To jest ta skałka, z której ściągnąłem chłopa i widz przyszedł. Ta skałka jest O P. Tu jest taki pogląd, tylko no mnie też widać niestety. Ale zaj... Ta skałka już spalona jest po tym strzale jednym. Powinienem śledzić celownikiem tego chłopa i czekać, aż mu staminka zejdzie z biegu. Dobra, chyba wracamy na skałkę. Co może pójść nie tak? Pozycja zajęta. To jest zajebista lokacja. Tu widać wszystko. Cały tartak. Łącznie ze mną. Ale zaraz tu będą. Zawsze. O kurwa. Ale jak to było do mnie, to to jest niemożliwe, że chłop nie trafił. Bo ja się nie ruszałem. Ślepy. Gdzie? Na barakach? A to skaw. Nie strzelam w skawa, bo to jest spalenie pozycji swojej. No jak, jak? Nie wiem, pusta mapa? Słyszę, jakby ktoś krau, crouchował w krzakach. Jak przez krzaki na crouchu. Strzel? Nie, bo będę martwy, jak strzelę. Strzelę tylko tu w heada. Albo jak będę widział, że chłop solo i biegnie. I mogę kilka strzałów oddać. Szkoda, że od wody nie widzę terenu. Ile zostało? dwadzieścia... O kurwa, żarcia nie będzie zaraz. No zaraz będzie trzeba ekstraktować, bo bez żarcia to chuj nie robota. O! Kurwa, poczułem, jakby na rybach był i branie by było. Nie, no to skaw. Ty, ale to gracz może być. Gracz skaw. Do skawa nie chcę strzelać, póki to nie będzie gracz skaw, bo też pozycję sprze sprzedam. Do gra... O! Kurwa, ty, co on tak zgirą? Dla testu.
<laughs> Kurwa, mam nadzieję, że to gracz był i się wkurzył. Ale wątpię. Do mnie? Kurwa, do mnie. Mówiłem, że to sprzeda... I jeden strzał to jest sprzedanie pozycji. Ała! Nie! Jeden strzał to jest... Ale chyba chujowy scope, chujowy scope miał, bo jak nie trafił we mnie, jak ja leżałem i się nie ruszałem, to znaczy, że coś jest nie tak z tym zawodnikiem. Jak na koniec rajdu na tartak idę? dwadzieścia pięć minut zostało. A może go zlutuję? Może coś miał? To był gracz chyba. Może gracz. Albo jak to był gracz, to ten ziomek do niej. Nie, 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 nie. Pozycję trzeba zmienić w opór. I czapeczka. O! O! To i klasa. Krakersy. Zawsze coś. Dobra, można zwijać. Chociaż riga jeszcze może bym wziął. Lepiej mieć niż nie mieć. Dobra, odbiegamy. Broń weź? Nie wiem, czy mnie nie obciąży to za bardzo. A ta broń to na chuj mi to. Nie widziałem czegoś tu? O kurwa. Zgirowany. Zgirowany chłopi, to dobrze. Skaw, ale to nie guard? To nie guard czasem? Ja mu obiegówę machnął mi. On się spodziewa mnie z lasku. Upadł. Ale miał jakiś kask dziwny. Chyba bym się pokusił i zlutował go. Chociaż to się wydaje być risky. Bardzo risky. Ale no, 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 no muszę, no. Rozejrzyjmy się. Dobra, czysto. To jest śmierć, to co teraz robię. Głupie. Jeszcze jakby to był jakiś full gear albo coś, to jest... Gdzie on? O Jezus. Jeszcze w takim miejscu. No nic, no. Dobra, spieprzam. Że jednego gracza widziałem w tym rajdzie. Jednego. No długi rajd, żeby mieć no, mało lutu, ale równie dobrze mogłem jakiegoś kota zabić.
A, to zajebiście.
Tak jak zabiłem z gronostajkiem raz tego z helmetem kili. To było tak dziwne. Ta, najtu, naj, najtur, najbardziej chujowym ammo, chujową bronią, jeden strzał, chłop kask kili ma i dostaje headajsy przez taką mini szparę. Jakby to trafiło w hełm, to, to by nie upadł. Nie ma szans. Dobra, na outskirtsy chyba czas. No tu raczej już nic nie będzie. Chyba że by jeszcze baraki podejść i zlutować. Bo w barakach flash drive'ik, kluczyk jakiś fajny. Tylko no wchodzenie w głąb tartaka to jest dla snajpera dosyć ryzykowna sprawa. Tym bardziej, że w tej fazie gry baraki zlutowane. Poza szturmanem główny kąsek, znaczy główny, jeden z głównych kąsków. Co to? Brick, cegła. O, zajebiście. Pewnie droga cegła. Dobra, chyba styknie. Lepiej wyjść żywym i pójść jeszcze raz. Ja podziwiam cię, mamon, że ci się chce, szczerze. Że zdrowia psychicznego na tyle masz, żeby się z ludźmi kłócić. W sensie ja sobie wyobrażam, jak miałbym, jakbym chodził po kanałach i jak ktoś coś złego na mnie napisze i z każdym się kłócić, to bym chyba ocipiał. Poważnie, że Że chcecie się walczyć z nimi. Ludzie zawsze będą pisać. Na wszystko będziesz dobrze robił, będą pisać. Źle coś zrobisz, też będą pisać. Nie ma co, naprawdę. Niech se pierdolą. Nie ma co wchodzić w roz- interakcję. dwa tysiące expa. No i co? Nie zabiłem P M C K. Żadnego. Gdzie jestem? Tam jest fabryka. To tartak musi być tam? O! To jest obóz, gdzie się gnój chyba dzieje często. Bo jak ktoś będzie z tego obozu wychodził i tu będzie biegł, najlepiej to by chyba w nogi celować, nie heada. Żeby mu podziurawić nogi. Strzeli się raz w nogę i siemano. I potem łatwy cel to jest, bo już ci nie ucieknie. Jest, są. Idę im na plecy. Kurde, klapki na oczy mi się trochę odpaliły, niedobre. To jest, ale chuj, trudno. To były P M C-ki, to nie były skawy na milion procent. Wzdłuż wody im w plecy załaduję. Nie podoba mi się takie skracanie ze snajperą. Tym bardziej, że oni mogą... Kurw! Chwilę za późno byłem. O kur... Ale super! Tylko trochę daleko, jak ktoś tu będzie stał, to strzelić mu heada będzie graniczyło z cudem. No nie wiem, jak podejdę bliżej, nie wiem, czy tam znajdę taką miejscówę fajną, to raz, a dwa to się z ryzykiem wiąże, nie? To są te chłopy. Poza tym, jak podejdę bliżej, to jest spora szansa też, że ktoś mi się na plecy załaduje. Znaczy się teraz też niby, ale... Nie wiem, podoba mi się ta pozycja. Tylko co ja tu widzę? Widzę część... Część tartaku, gdzie jak ktoś będzie stał, to ciężko będzie trafić. Plażę i tyle. Chyba trzeba bliżej, bo to chujnie robota. Dobra, idziemy bliżej, nie ma co. Tu musi, tu jest super widok. Tu musi ktoś być. Ciekaw jestem, czym uszczelił siebie, jakbym tam leżał. Z takiego daleka mogło być różnie. Coś tu... Coś tupnęło tu. Snajper, bo się skrada tu. Jest tu widz, albo to bind. To jest bez sensu, żeby ktoś w takim miejscu się skradał. Jak się w, tak... w takim miejscu skrada, to znaczy... To znaczy wie o tobie. Są gdzieś w tym lasku, tu za ścianami. No nie ma nikogo, kur. Zajebisty tu widok jest, naprawdę. Widać większy. Jakim kurwa cudem? To nie strzelał do mnie. Ten skaw strzelał do tego? Poka? Nie no, skawuch. Mam outskirtsy, proszę, bo to jest jeden ekstra, który znam. Nie, o są, git. A jak z żarciem? O kur... Dobra, dawaj, może ten P M C k. Zobaczymy, kto to był. Czy to widz był? No kurwa, te same chłopy co wczoraj. Nie wiem, czy dostał heada, czy nie. Nie wiem, gdzie on jest. Ty, zajebałem go. Chyba druga kula head poleciał. A nie, to ten sam. Ja pierdolę. Zabiłem? Tak coś trysnęło. O, clown. No jest, oni, oni w dwójkę łażą, skurwysyny, no. A za słabi. Dobra, co? Nie mam za dużo rzeczy, wejdę se polutuję baraki. Chłopy się w monitor gapią, ja jeszcze leżę bez ruchu i tak się wyjebują. No hit. Fajna ta broń, zajebista ta broń jest, podoba mi się. Ten skopik trochę taki kwaśny, ale generalnie broń koksem jest. Takie S V D. Auto szturmana mam sprawdzić. Gdzie to auto? Czarny jeep po środku.
Czuję, że jak wejdę tam, to jestem trup. Generalnie. Ale chuj, no idziemy. Nie mam za bardzo też nic wartościowego. Ten? Ten? Te, ten? Z otwartym bagajem? Ale jak jest otwarty bagażnik, to znaczy, że już chyba ktoś to lutował, czy nie? I tu karta może być? W tym jeepie? Nie no, w tej fazie tu trzeba by raszować na starcie. Ja pierdolę! Coś ciekawego będzie? Nic. Nie wiem, czy jest sens brać tą broń, to mnie dociąży tylko, ale to nie powinno być też za ciężkie. Plus jest taki, że najprawdopodobniej to nie było lutowane. Aha, było lutowane. Dobra, to co? Powoli chyba się trzeba zbierać na outskirtsy. Chociaż ilu? Ja zabiłem dwóch, oni się powyszczelali. Obstałem, że ten rajd już jest pusty, albo muszę mieć turbo pecha, bądź też szczęście, żeby na kogoś trafić jeszcze. Że niestety żadnego full geara się nie udało uwalić. Jak już uwalam kogoś, kto jest dobrze ubrany, zazwyczaj upadam. Kurde, jakbym zabił gracza w tej fazie gry, to on już pewnie ładnie jak piesek z całym plecaczkiem zniesionym by mi oddał. Dwóch graczy i skawik. Jest tak pięknie zaśpiewane, Chryste Panie. Naprawdę, <laughs> ładnie. Przecież z- za dziesięć lat to, co się ze sztuczną inteligencją stanie, to jest aż nie do wyobrażenia. To wszystko zastąpi prawie. Tam jest tartak chyba. Tu jest ten obóz. No i pytanie, jak to rozwiązać? Czy tak jak ostatnio, kampić na obóz, czy iść szybciej na tartak i się rozstawić? Zagrajmy tak dynamicznie trochę. Rozstawię się na tartaku. Połową sukcesu będzie dojść tam i przeżyć, bo tu, tu jest mnóstwo spawnów, obstawiam. Mamo, nie wyzywaj się z nimi, bo widzisz, jaki gnujec jest. Nie ma co, no. Ty ich wyzywasz, oni ciebie, to do niczego nie prowadzi. Naprawdę. Walka z wiatrakami. O, git. Ale widoczność jest słaba. Nie widziałem, co się stanęło. No, trochę ich wyzywasz, tak to postrzegam, mamon, no. Oni ciebie też. Nie mówię, że to jedna strona ma winę, ale no jak im piszesz, że wynieśli z domu coś tam i to złe zachowanie i tak dalej, no to raczej to miłe nie jest. To nie są pochlebstwa. Bardziej w stronę wyzwisk bym powiedział. Tu liczę, że ktoś będzie się przebiegał i będzie łatwy kill. Jeszcze trzeba by bardziej w krzory schować. O, tu. No i co? Czekamy, kur... Chociaż no tu widok na tartak nie jest zły. Problem jest tak, że jakby ktoś tam szedł, to nawet nie wiem, czy jest sens strzelać stąd. To jest tak daleko. Ktoś jakby się nie ruszał, to może. Nic nie zrobiłem, Saku. Powiedziałem, żeby się nie wyzywali. I tyle. A on postrzegał, że powiedział, że świetnie, że postrzegam to, jak że on ich wyzywa. No ale trochę tak było, no. Przecież go nie obraziłem ani żadnej ze stron, tylko powiedziałem, żeby się uspokoili. Trzeba by lepszą pozycję znaleźć, ale ta też jest dobra, bo oni zaraz zlucą kampa i przyjdą tu. Zawsze ktoś przy tych skałkach jest, na outskirtsy będą szli, chociażby. Możecie się uspokoić wy też? No kurde no. Że wam się chce o tych godzinach, to jest pojebane w ogóle.
No słyszę strzały, ale nie widzę nic. Kur... A dokładnie stąd słyszę. Podejść bliżej, dostanę z pleców. Bo tam jest resp i oni będą szli z respa tam, na tartak. Jak podejdę bliżej. A tak to ich tu wyhaczę, a spora szansa jest też, że tutaj kogoś znajdę na tartaku. Dobra, chyba idę bliżej. Będę miał pogląd na tartak. Jakby szli z respa, to już raczej by, raczej już by tu byli. A się zezłoszczę, jak teraz dok- dokładnie w plecy dostanę, bo to wtedy różnica dziesięć sekund była. Żebym poczekał w chwilę dłużej w krzakach. Kurwa, na drodze leżę. Niedobrze. O kurwa, tak. To jest w pytkę lokacja. A jakby szturman tam stał i się gapił na mnie, zabiłby mnie? Zobaczyłby mnie czy nie? Dostałbym pierwszą kus- pestką. Od razu by zaczął strzelać? Tak? Pojebane. Ale cichy rajd. Na starcie tylko było kilka strzałów na tym, na tartaku. Nie miałem pozycji i już cisza. A łatwiej się patrzy na zoomie boki. Nie w scope'a, nie tam gdzie scope jest, tylko po bokach. Jest to zoomowane. No w nocy mniej graczy jest, ale ktoś powinien być, no. A tu nie ma nikogo. Ja na tej skałce zazwyczaj leżakowałem. Nie ma, nie ma tu nikogo. Co jest, kur? Zawsze tu jest taki gnój, jak się biega, a tu nie ma nikogo. A jest, to był początek rajdu, jak tu byłem. Zmiana lokacji szybka. Kurwa, widziałem gdzieś chłopa. A może mi się wydawało. Sprawdźmy, jaki gear ten chłop miał. A długo trzeba było czekać na zdobycz. Bardzo długo. A te zwłoki gdzie były? A już zaczynał strzelać, już zoomował. Ale nie, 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 kolego. To gracz był w ogóle? Gracz, plecak, super, klata. Mosiniarz to był, zobacz. O kurwa, ale piesek ładny. Jak mi zniósł wszystko. Dwa tłumiki, scope, grizzly. Nie wiem, ekstraktować z tym już? Chyba by można, przyznam. Spierniczam, outskirtsy znowu gites. Błagam, nie griduj. Znaczy się, no nie miał takiego, wiesz, pojebanego lutu też. Nic dobrego z niego nie wziąłem. Chujowa broń, ale lepsze to niż nic. Fajne te rajdy ze snajpą, podoba mi się. Ja wolę taki gameplay, aniżeli, że cały czas dostaję chuj wie skąd. Drażni mnie to. Jak upadam dziesięć razy i nie wiem skąd, albo jakieś krzywe akcje są. Ale to, co ten chłop doświadczył teraz, że lutował tak długo, wyszedł i, i snajpa, no to trochę niefortunne, ale no co zrobić, takie jest życie. Zawijam. To zaraz źle skończy. A i tak już mam plecak pełen lutu. Wypełniony aż po brzegi. Elo. Dobra, to na start, kulturalnie. <laughs> Ja pierdolę. Ty, oni mnie nie widzą, ja widzę. Dobra. Czas iść. Nikt nie przebiegał. Dobra, nie jestem... Jestem snajperem, mam się na zasięg trzymać.
Kurwa mać, nie wiem skąd. Nie trafiłem ani razu. Ja słyszałem kogoś tam, ale myślałem, że to bint. To nie był bint, tylko tam był chłop. Trochę za agresywnie zagrałem poprzednią grę. Dobra, to idziemy na skałkę. Ta skałka jest turbo mocna. W sensie widać z niej wszystko i wszystko, co jest na niej. Ale plecki zaraz dostanę. Oj, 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 oj. Dobra, tu. I się kładziemy. Tu ktoś zawsze będzie. Zawsze na tartaku są zawsze ludzie. O, widzę. Mam. Hej, kurwa, to był gościu. I to dobrze zgirowany. <laughs> Gapił się. Ja pierniczę. Ale miał, miał koleżkę, tak mi się wydaje. I poszło info od razu. Na skałkach, na skałkach, za tartakiem. Chuja. Trzeba go zlu- zlutować w miarę sprawnie, żeby jakiś pasożyt nie przyszedł i go nie podjebał. A ja całą brudną robotę odwaliłem. Pociągnąłem za spust i go wytropiłem. Pierw to go, swoją drogą trzeba go znaleźć. To też nie będzie łatwe zadanie. Ale gdzie jest to ciało? Nie zlutuję go. Zlutowanie go to będzie śmierć dla mnie. Kurde, gdzie? No chciałem chociaż nie... Chciałem zobaczyć, co miał. Tu. Musi być tu gdzie. Dobra, chuj, idziemy. Jak się wygrzmocę, to... Nie ma go. Minąłeś go? Gdzie? Gdzie? Patrz na ziemię. No a gdzie patrzę? No nie ma go. Za tobą. Nie ma go. Chyba że jeszcze dalej za mną. Nie, on tu nie mógł być. Musi być na lewo. O! A, to sniper był. I to z tłumikiem Mosinka miał. Dobra, to co? Można wracać. Pytanie, czy dojdę na skałkę. Kurwa mać! A ten snajper się chyba już gapił na mnie. On już, on już z tego Mosinka chciał strzelać. Kurwa, tu nikogo nie ma. Dlaczego? Dobra, chyba można iść. Są outskirtsy? Chyba są, jak pamiętam. Są. No i w pytkę.
Gucio, Gucio, nie strzelaj.
Ja pierdolę. No dobrze, nie będę strzelał. Ale tu ktoś inny idzie jeszcze. Ktoś od lewej jest. Ale tu jest chłop na blisko!
Nie strzelaj.
Ale do tego na blisko... No tego ujebałem. To był skaw. Do ciebie nie będę strzelał. Nie wiem, czy jest sens to.
Gucio, nie strzelaj, nie strzelaj. Czekaj, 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 nie strzelaj.
No przecież nie będę strzelał.
Gucio.
Jezusku.
Oj, pokażę ci kampę, najlepszą kampę na ustach. Obiecuję. Mam nóż, nie strzelaj, okej? Mam nóż, nie strzelaj.
Halo, słychać mnie?
Pokażę ci najlepszą kampę na ustach, obiecuję ci.
Halo?
Nie strzelaj, nie strzelaj. Chodź, pokażę ci najlepszą kampę na ustach, chodź.
Zabij go? No nie, nie. Chce mi pokazać najlepszą kampę na łódce.
Gucio.
Weź, kurw. On mnie na miny chce wjebać. Mówi, że pokaże najlepszą kampę.
Patrz, tylko musisz uważać, nie? Żeby się nie zjebać i za wysoko nie wejść. Później przepierdoli się przez drzewo, jak za wysoko wejdziesz.
Halo? Nie słychać.
No i stąd se siedzisz, kucasz se i patrzysz, nie?
Aha, okej.
No to mówię, że musisz uważać.
I chuj, <laughs> no nie wiem, no. No co ty robisz, kurwa? Weź, nie gadaj. Ja tu leżę.
Idą trzy skawy, <laughs> uciekaj.
Zajebiście. No co ty, wyjdź stąd, kurwa!
Czekaj, gdzie moja broń, ci pomogę.
Ja reload.
Jeszcze jedną dostałem.
Сука, ёбнули наши!
O chuj.
И срань, а он своих валит! Да куда он делся?
Chyba martwy. Kiedy kolejna reklama jogurtu? Nivea się lubi zgłaszać w grudniu. Tylko nie wiem, czy to ostatnia reklama Nivei to nie była ostatnia właśnie. Sobie nawet nie chcę myśleć, co by się działo na kolejnej Nivei, Nivei teraz. <laughs> Cały magazyn zwiedzony? Nie. Dobra, idziemy. Na start rajdu jest najfajniej, bo jest najwięcej akcji. Nie ma co tracić czasu teraz. Lepiej się załadować do nowego rajdu. dwadzieścia minut zero lutu? Takie życie czasami jest, niestety. Ale plecak zniosłem. Zoba. A pamiętam tą akcję, co mi Shota wysyłali ze snajperami, a grał, <laughs> grał customka z widzami. I mówi, że się gapią wszyscy i wszyscy wiedzą. Ktoś mu powiedział, ty wałon, ale to jest custom. <laughs> Już przeginka trochę. A jeszcze tekst. Ja mam tego gościa we Friendsach i że wypierdala po tej grze z Friendsów. No. To, to, to też. <laughs> No nie wiem. To nie jest obrabianie dupy, tylko wspominki. Dobra, gdzie ja jestem? Most? O! Kurwa. Możesz iść kampić na wiosce po twojej lewej, tam też ludzie chodzą. Idę. Posłucham cię. A jak się wjebie, to żegnam ozięble. No i zajebiście. Gratuluję, bo tu nie ma wioski. Super, super radę dałeś. Brawo. Lecę do tartaku. Tam, tam jest gwarant, że, że kogoś znajdę. Szturman? Może i być szturman. Ja raz szturmana zabiłem. Pamiętam, do dziś mnie boli to. Zabiłem szturmana w nocy i nie mogłem w no- znaleźć jego ciała. A tam może być dobry lód. Raz w życiu szturmana uwaliłem. I nie zlutowałem go. Jest, bo strzela? To był dźwięk szturmana? No, na pewno? A czy zabiłbym na hita w łeb szturmana tą bronią? Chyba bym zabił, nie? Tylko trzeba trafić. Taki jest problem. Gdzie jest tar? Mosin, skurwiel, kamper.
Dzięki za subskrypcję.
Nie wiem skąd nawet. Dzięki, Darius. Nie wiem skąd, skurwysyny. Kamper? Kamper śmierdzący. Jak on mnie widział, a ja go nie widziałem. Rozglądałem się trzysta sześćdziesiąt stopni jak turet. Dwa razy w klatę i koniec. A. Dobra, może na inną grę pójdziemy.
Yeah. <laughs> Unknown Brain. Marvin Devine.